Jesienią liście na krzewach i drzewach zamierają. Są one miejscem, gdzie gromadzą się różnego rodzaju infekcje, choroby grzybicze, bakteryjne lub nawet szkodniki, które spadają wraz z nimi na ziemię i tym sposobem przedostają się do gleby, gdzie zimują. Wiosną się budzą i ponownie atakują nasze rośliny. Jeżeli niczego nie zrobimy, aby temu zapobiec, właśnie teraz, na jesieni, możemy pozostać w następnym roku bez plonów, a nawet całkowicie stracić nasze drzewa i krzewy, bo zaatakowane, a nie leczone, po prostu umierają. Dlatego jesienią powinniśmy o nie zadbać i pozbyć się wszystkich tych problemów. Potrzebujemy do tego dwóch środków. Pierwszy z nich to podchloryn sodu 15%, czyli chlor w płynie, często używany jako wybielacz, również do uzdatniania i dezynfekcji wody, np. w basenie. Niszczy on grzyby zawarte w drzewie, usuwa nieprzyjemne zapachy z szamba, likwidując bakterie odpowiedzialne za rozkład, dezynfekuje pomieszczenia, usuwa pleśń i wiele innych. Drugim składnikiem jest kwasek cytrynowy, który chroni zarówno nas, jak i nasze rośliny przed szkodliwym działaniem chloru. Do wiadra z 10 litrami wody wlewamy 1 litr wybielacza i 50 gramów kwasku cytrynowego lub zamiennie 100 gramów monofosforanu potasu. Dokładnie mieszamy. Roztwór ten musimy zużyć w ciągu godziny. Po zakończeniu zbiorów roztworem tym dobrze jest opryskać cały sad. Zabieg ten możemy przeprowadzić, gdy na drzewach jeszcze są liście. Jesienią bardzo ważne jest, aby przeprowadzić dokarmianie fosforowo-potasowe. Taka odżywka zwiększy urodzaj w przyszłym roku, a także wzmocni odporność i pomoże przezimować tym roślinom, które są mało odporne na mrozy, a także wzmocni ich system korzeniowy. Jednym z najlepszych nawozów fosforowo-potasowych jest fosforan monopotasowy, łatwo i szybko przyswajalny przez rośliny. 20 gramów nawozu, czyli łyżkę stołową, rozpuszczamy w 10-litrowym wiadrze z wodą i podlewamy pod korzeń po mokrej ziemi. Stymuluje on rozwój systemu korzeniowego, stanowi też doskonałe źródło łatwo przyswajalnego fosforu i potasu. Może być stosowany do fertygacji. Fertygacja jest to znana od lat i ceniona metoda nawożenia. Polega na wymieszaniu nawozów z wodą i podawaniu ich podczas podlewania roślin lub także możemy stosować ten fosforan monopotasowy dolistnie.
Fosforan monopotasowy jest to nawóz stymulujący kwitnienie, pozytywnie wpływający na formowanie owoców i korzenie młodych roślin. Stanowi on doskonałe źródło łatwo przyswajalnego fosforu i potasu. Jest to nawóz stymulujący kwitnienie, pozytywnie wpływający na formowanie owoców i korzenie młodych roślin. Umożliwia sterowanie dawkami azotu w zależności od potrzeb pokarmowych roślin. Może być stosowany w uprawach hydroponicznych wrażliwych na zasolenie podłoża. Stosowany z pestycydami poprawia skuteczność ich działania. Fosforan monopotasowy stosowany dolistnie podnosi odporność roślin na choroby grzybowe i ogranicza występowanie mączniaka. Co więcej, zwiększa mrozoodporność i odporność na niekorzystne czynniki środowiska, reguluje gospodarkę wodną, co podnosi odporność na okresowe niedobory wody, przyspiesza dojrzewanie warzyw i owoców, zwiększa intensywność wybarwienia, podnosi w nich zawartość cukru, a tym samym poprawia ich smak. Zalety jego stosowania. Źródło łatwo przyswajalnego fosforu i potasu. Stymuluje rozwój systemu korzeniowego, powstawania pąków kwiatowych i zawiązywania owoców. Ogranicza opadanie zawiązków. Obniża pH i poprawia skuteczność działania pestycydów. Może być stosowany w uprawach wrażliwych na zasolenie, czyli hydroponicznych. Łatwy jest w stosowaniu, pozostaje sypki niezależnie od warunków. Jest dobrze rozpuszczalny.